To nie jest przewodnik turystyczny. To tylko mój subiektywny punkt widzenia, moja opinia. Miejsca pokazane na tym filmie wcale nie muszą być najbardziej atrakcyjne. Po prostu chciałem je pokazać z powodów osobistych. Czasem zwyczajnie mi się podobają, a czasami wiążą się z jakimiś wspomnieniami. Bywa, że sprzed lat lub zwyczajnie lubię te miejsca. Filmik pokazuje Gdynię Orłowo, tylko tą jedną dzielnicę i to nawet nie całą. Ograniczyłem się do miejsc, do części dzielnicy bezpośrednio nadmorskiej. Orłowo to niegdyś reprezentacyjna dzielnica Gdyni, która od kilku lat skutecznie odzyskuje swój dawny blask. Jej największym atutem jest wspaniałe położenie tuż nad morzem i piękna plaża. Oprócz tego cisza. Nie ma tu żadnych hałaśliwych warsztatów, firm czy innych tego typu przeszkadzaczy. Pieszo do Sopotu jest około 2 kilometrów idąc plażą. Wybaczcie, że obraz czasami się rusza, ale nagrywana jest z ręki. Po prostu jak jestem w jakimś miejscu, to nagrywam. Witajcie w Gdyni Orłowo. W tle szum fal. Nie będę podkładał oddzielnie głosu. Tak jest bardziej naturalnie, tak jest bardziej prawdziwie. W tej chwili widok w kierunku Sopotu, tamte zabudowania. To już jest Sopot. Grand Hotel Molo. Jak widzicie, morze spokojne, woda ciepła. Przed chwilą wyszedłem z kąpieli. Teraz odwrócimy się w kierunku klifu i Orłowskiego Molo. Wiedzieliście o tym, że Orłowskie Molo wybudowano w 1934 roku? Myślałem, że jest sporo młodsze. Orłowskie Molo, 180 metrów długości. Jeszcze nietypowe ujęcie na Orłowskie Molo. Citroen z lodami, ale tuż obok są lepsze i tańsze. Tawerna. Bardzo dużą zaletą Orłowa jest fajna baza hotelowa, właściwie nie hotelowa, turystyczna, bo tutaj nie ma jakichś hoteli, takich wielkich gmachów. Raczej jest wszystko utrzymane w takim kameralnym stylu, raczej są pensjonaty, pokoje do wynajęcia, wille, tego typu rzeczy, tego typu noclegi i utrzymane w bardzo fajnym standardzie.
w bardzo nowoczesnym już teraz standardzie i wyposażone w to, czego się oczekuje tak naprawdę, bo płacimy czasami niemałe pieniądze, żeby być blisko morza i tutaj za te pieniądze otrzymujemy to, co trzeba tak naprawdę. Domy są naprawdę fajne, fajnie wyposażone, nie śmierdzi stęchlizną, nie znoszę tego. A tutaj już ujęcia z Klifu Orłowskiego, chociaż wbrew nazwie to już nie jest dzielnica Orłowo, ale Redłowo. Piękne widoki idąc w kierunku portu Gdynia, z Gdyni Orłowo w kierunku portu. Fantastyczne widoki. Wybaczcie, że nie nagrywam w pełnym słońcu, ale poczekałem na lekkie zachmurzenie, ponieważ w pełnym słońcu jestem raczej na plaży i w wodzie i nie ma takiej siły, która by mnie z tego wyciągnęła. Po prostu siedzę w wodzie i na plaży i tak na zmianę. A trochę zachmurzony dzień pozwolił mi nakręcić właśnie te ujęcia. Tu jest pięknie. A to pozostałości klubu Maxim. To o nim śpiewał Lady Pank w piosence Tańcz głupia tańcz. To najbardziej ekskluzywny, najbardziej reprezentacyjny lokal w czasach PRL-u, nie tylko w Śródmieście, ale chyba w całej Polsce. Zaczął podupadać, gdy w drugiej połowie lat 90. Zaczęli się tutaj spotykać gangsterzy, gdy utworzono tu pseudoagencję modelek. Trochę szkoda, nigdy nie odzyskał już dawnej renomy. Ciekawe, gdzie teraz w Gdyni czy w Trójmieście można pobawić się w podobnym stylu. Może coś w komentarzach napiszecie? Tyle zostało z pięknego kiedyś domu wypoczynkowego czy sanatorium Zdrowie. W 2005 roku zostało zamknięte, bo komuś się ubzdurało, że skarpa, klif, na którym stoi, będzie się osuwać. No i tak stoi do dzisiaj. Zrujnowane, rozkradzione, ale nic się nie osunęło i deweloper chciał tu postawić w tym miejscu bloki mieszkalne, na co nie zgodziła się Rada Miasta, ponieważ teren jest przeznaczony pod turystykę, hotelarstwo. Pięknie położony nad samym morzem ośrodek wypoczynkowy, zbudowany w latach 60. Za komuny, prestiżowe miejsce. A takimi ścieżkami można pochodzić z psem, pojeździć na rowerze, pobiegać wzdłuż morza. Gdynia Orłowo fajnym miejscem jest. Warto tu przyjechać.